Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj przyjrzymy się nowemu kompaktowemu chłodzeniu od Noctua, modelowi NH-D9L. Samo opakowanie utrzymane jest w kolorystyce, którą doskonale znamy, czyli brązowo-białej. Oczywiście nas interesuje raczej zawartość opakowania. Akcesoria dołączane do coolera mamy tutaj w oddzielnym opakowaniu, natomiast sam cooler jest wręcz pancernie zabezpieczony przed, wiadomo, tak zwanymi trudami transportu. Nie licząc niezbędnych elementów montażowych dla procesorów AMD i Intel, otrzymujemy tutaj również dodatkowy zestaw drucików, wiadomo, do drugiego opcjonalnego wentylatora, reduktor obrotów, wiadomo, zmniejszający obroty dołączonego wentylatora, porcję pasty termoprzewodzącej NT-H1, a także dedykowany klucz montażowy. Noctua NH-D9L to Twin Tower z centralnie ulokowanym wentylatorem typu 92 mm. Ponadto na konstrukcję tego coolera składa się tutaj zestaw czterech niklowanych heatpipe'ów oraz ładnie oszlifowana tzw. klasyczna podstawa. Wraz z wentylatorem Noctua NH-D9L ma około 115 mm wysokości, około 95 mm szerokości oraz około 95 mm długości, aka grubości. Tak naprawdę dopiero w konfrontacji z pełnowymiarowym Twin Towerem widzimy, że Noctua NH-D9L to naprawdę maleństwo. Sposób montażu NH-D9L jest zaawansowany, ale też jednocześnie w miarę intuicyjny. Osoby, które już kiedyś zmieniały chłodzenie na procesorze, powinny się tutaj zmieścić w czasie rzędu 3 minut. Oczywiście to jest wszystko przy założeniu, że na procesorze jest już zaaplikowana pasta termoprzewodząca, a ponadto płyta główna jest tutaj poza obudową. W przypadku naszej platformy testowej NH-D9L nie koliduje praktycznie nawet z pierwszym bankiem pamięci. Oczywiście jeśli ktoś zamontuje tutaj opcjonalny wentylator z przodu radiatora, to wiadomo, straci tutaj dostęp do dwóch banków pamięci. Naszą platformę testową znacie z testów innych coolerów CPU, ale tutaj jeszcze tylko przypomnę, że testujemy na procesorze Intel Core i5 2500K podkręconym do 4,5 GHz. Podczas naszych testów, podczas naszych wideotestów, temperatura otoczenia oscylowała wokół 24 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o kulturę pracy, to w naszych warunkach testowych wentylator z NH-D9L generował maksymalnie nieco ponad 53 dB. Temperatura najcieplejszego rdzenia podczas naszych testów oscylowała wokół 82 stopni Celsjusza, a zatem NH-D9L plasuje się tutaj na wysokości praktycznie dobrej klasy Towera. Wbrew pierwszemu wrażeniu i wstępnym przypuszczeniom, Mini Twin Tower od Noctua jak najbardziej podoła tutaj podkręconemu Sandy Bridge'owi. Trzeba być tutaj jednak świadomym tego, że za nieco ponad 200 zł otrzymujemy tutaj wydajność Towera za niecałe 100 zł.